Siemanko, z tej strony Czerwony Pingwin, jesteśmy w Burneika Burger. Ze mną y, dwa takie y, hardkorowe y, burgery. Nikt jeszcze przede mną nie jadł dwóch. Ja stwierdziłem, że czemu nie. Dzisiaj jeszcze będę jadł ostrą pizzę, więc, więc chyba te dwa burgery to tak nie będzie najgorzej. Yy, czterdzieści dziewięć złotych jedna sztuka. Ja już nie mogę się doczekać, ja chcę go jeść. O, o kura. Mm. Bułka się cała rozwala. Nie da się go chwycić w ogóle. Nie, cały mi się rozleci. Mm. Nie no, cały się rozlatuje. Kura. To chyba sobie mięso zjem. Mm. Mega smaczny, ale szkoda, że nie da się go chwycić i... Nie wiem, szybko mi się rozleciał, nie wiem czemu. No. Nie wiem, no. Bułka się po prostu rozpuszcza. O. Mm. Spróbuję, spróbuję tego drugiego chwycić, może mi się nie rozleci. Przy trzech, przy trzech mięskach już to po prostu lekko pływa. Ja. Mm.
Dzisiaj miałem wziąć jednego, bo będę jadł e, później ostrą pizzę. No ale pan powiedział, że nikt wcześniej przede mną nie wziął dwóch burgerów, nie zjadł tutaj na miejscu, więc namówił mnie. Szczerze mówiąc, e, dzięki niemu podjąłem decyzję. Oczywiście siłownia jest tutaj blisko, ale to nie dla mnie. Pełno hardkorowych ludzi było wcześniej, przed siłownią, chyba na burgera. Reszta jest w środku. Mm. Pierwszy pyszny. Tylko kurczę, żeby się nie rozleciał, to byłoby fajnie. Hmm. Każdy używa chusteczek tutaj, bo cieknie z niego. Jak go chwycić, żeby się nie rozleciał? Powodzenia. Mm. Hardkorowo jem. Mm. No bułka z góry się rozlatuje mi. Znaczy to była ta z dołu. Opór sosu mega e, soczysty. No ale ta bułka po prostu, no, pianka. Zaraz spód mi się rozleci. Nie wiem, jak tu się za niego zabrać.
A, teraz kawałek. O! Tu jeszcze paruje. Mm. Ser się ciągnie. Mm. Już tak uwalony to dawno nie byłem. Mm. No. Cały tłusty. O! Weszło mięso. Oh. No szkoda z tą bułką, no. Smaku mega pyszny, ale żeby go zjeść po ludzku, no to ja nie wiem, to nie jest łatwe zadanie. Mm. No. Ba- bardzo dobre. Szkoda, że ta bułeczka troszeczkę za miękka, ale to chyba tylko lepiej wygląda, że dałoby się przynajmniej chwycić ją w rękę i zjeść po ludzku bardziej, bo rozlatuje się strasznie. Mm. Końcówka. Mm. No. Myślę, że dwoma się można najeść. Mm.
Z ciekawostek, był tu kiedyś organizowany konkurs na czas w jedzeniu tego burgera. Ładnie gościowi poszło, bo wiem, że zrobił dobry czas. Ale dzięki temu przynajmniej mogłem sobie, że spróbowałem tego burgera, sprawdzić mniej więcej co jadł. A ja sobie zjadłem tylko dwa, bo dzisiaj cięższy dzień, zobaczymy co tam, jak to wyjdzie. Burger? Burger na, naprawdę dobry. No oczywiście jeszcze nie powiedziałem, nie ma lipy, nie ma lipy. Troszeczkę się rozlatuje, ale naprawdę w smaku jest dobry i teraz czuję, jak te dwa burgerki sobie wchodzą i się zaczynają układać i dochodzi do mnie, że zjadłem no, około kilowe, kilo burgera. Czy tak mniej więcej to wyszło. Nikt tam, nikt tu wcześniej przede mną tego nie zrobił, więc od razu dałem się namówić. A my dzisiaj jeszcze ostrą pizzę jemy na festiwalu piwa w Warszawie. Już by mi się z Krakowem pomyliło. Łapka dla zasięgu, komentarz jakiś miły i widzimy się następnym razem. Warto spróbować tego potwora, jest naprawdę hardkorowy. No, dwa już są, powiedzmy, dla mnie. Na razie.